Dzień dobry przybysze, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet i dzisiaj zrobimy coś niesamowitego, ale na początku zakręcimy sobie kołem fortuny i zobaczymy, czy bileciki wypadną, czy też nie. I wypadły nawet diamenciki, więc całkiem dobrze, jest okej, jest okej, możemy sobie tutaj diamencika jednego zmarnować. No i chciałem tą liczbę biletów podwiększyć, no i powiększyłem e, aż o sto, więc pięknie, zaczynamy wspaniale, mimo że dwadzieścia trzy do końca y, sezonu, ale to spokojnie, zdążymy coś tam na pewno kupić. E, więc mamy sto pięć bilecików, jest wspaniale. A my zaczynamy odcinek, więc ty zostaw łapkę, zostaw lajka, ja widzę, y, kto zostawia, a kto nie zostawia. Także jak nie zostawiłeś, to lepiej to zrób, e, żeby nie zapomnieć, e, bo jestem tutaj przypominacz Mikalo. E, unknown, wchodzimy, wiecie jakie tematy, wiecie o co chodzi. No chyba że B S P będzie niemiłe i nie chcę, nie, nie chcę załadować e, profilu. I jesteśmy na jego profilu i zobaczmy, co tu ciekawego, co tu ciekawego. Mamy parkour dziwna spinaczka i faktycznie jest dziwna, yy, także sobie zobaczymy. Jest to parkour z oceną tylko trudną, także myślę, że sobie poradzimy, ale jest to na pewno oryginalny parkour. Dlaczego akurat podczas nagrywania odcinka mam mieć czkawkę? To mi się nie podoba, ale trudno. E, jak mam to przejść? Jakby jak mam się wspiąć? Nie kumam troszeczkę tego. Co ja mam? No przecież tutaj się nie da. Tam się nie da, tu się nie da. A, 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 bo to, <laughs> bo to nie jest lawa. Ej, ja myślałem, że tu już wszędzie lawa. Ja takie miałem takiego, wiecie, y, mind y, fucka. Także y, jestem w szoku, <laughs> ale dobra, czyli aha, dobra, to już wszystko y, wiem. Aha, tu mogę tylko tak se skakać i, i, i ciągle będzie, będę trafiać. Więc spoko, spoko, spinaczka, ej, ale fajna, naprawdę spoko spinaczka, muszę przyznać, taka oryginalna, oryginalna. Hop, hop, Jezu, wyżej się nie dało, jeszcze wyżej, jeszcze i meta, pięknie, no. No, no czas niestety, no, nie powala, bo, no, no bo byłem nubem i nie wiedziałem, o co chodzi w tym parkurze, ale, ale już coś tam sobie poradziłem i już dałem radę, także, także nie komentujmy, tylko lecimy dalej. X, U, N, K, N, O, W, N. Enter. O! Wpisałem i od razu połączyło, a tak to miałem jakieś problemy z internetem, także brawo. Septaneo sto osiemdziesiąt, co to ma być? Jakieś sto osiemdziesiąt porąbane. Dobra, sprawdźmy, co to za bambaryło pan Unknown zbudował. Ym, także mamy takie sto osiemdziesiąt. Oh my gosh, co to jest? Kogoś tutaj powaliło. Dwie kratki, dwie krateczki. No Unknown, no coś tu, coś tu się nie zgadza. Ale parkour polega na takich sto osiemdziesiątkach, e, których na, nazwał Neo, czy coś w tym stylu. E, I to jest posrane, jakby nie potrafię z jednego na drugie. W sensie potrafię z e, startu na jedno, ale z jednego na drugie to już nie potrafię. Także nie wiem, to jest dla mnie coś dziwnego. Jak mam to, jak mam to doskoczyć? W sensie da się doskoczyć, wszystko jest możliwe. Tylko problem w tym, że Że no, żeby równo tam ładnie wskoczyć, to to taka szansa no zero procent w sumie. <laughs> Jezu, nie no, no, no sobie ktoś po pożartował sobie, no. No ty unknown chyba sobie pożartowałeś, no. Ile mam tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem razy, coś takiego, jak dobrze liczę, w głowie, w sensie w myślach, nie wiem. To jest y, troszeczkę za dużo unknown, naprawdę. Nie potrafię z jednego na drugie, a już teraz mam problem nawet ze startem, także, także, także zapowiada się piękny parkour, więc może go opuszczę, bo nie zna mojej umiejętności, definitywnie nie. O! Znowu zadziałało, jak walnąłem w Enter bardzo mocną siłą, e, także jest rewelacja. Kamlox nie przejdzie, e, coś tam dokończanie, ale możemy chyba sobie też, e, zobaczyć. Jednak nie. Mamy nie przejdziesz V dwa i wkurzony Kamlox na miniaturce, także wygląda ciekawie, także lecimy, jest to cena niemożliwa, więc na pewno parkour jest ciężki. Yy, I piszę unknown, że nie przejdę, także zobaczymy. Yy, wątpię, że to przejdę, ale postarajmy się jak najbardziej to przejść i o... Co? Co ja mam tam zrobić? Przepraszam bardzo. Em, nie wiem. W sensie tutaj mamy, okej, to możemy sobie zrobić tak, e, ale potem chyba muszę serio tam skoczyć, ale ojoj, ale to jest turbo, turbo ciężkie i, i jeszcze w ogóle, jeszcze w ogóle, w ogóle yy, zaczynając od, zbaczając od tematu, to w ogóle ta scena jest tak mega rażąca w oczy, że, że nie wiem, nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja patrzę na tą ścianę, to aż mi niedobrze. Serio, jakaś taka, nie wiem, jakoś tak mi, jakoś tak mi niedobrze, jak patrzę na tą ścianę, nie wiem dlaczego tak mam, ale dobra, i w ogóle tam już mamy metę, jak widzicie, także okej, to niby jest taki niemożliwy parkour, a jak na razie nie, nie widzę jakiejś mamy... <laughs> Co? Nie, dobra, to, to, to było po prostu idiotyczne zachowanie pana Mikalo. Co? Dobra, tego też nie skumam, ale tam potem na górę i potem chyba do mety, więc nie wiem, co takiego trudnego. Ale no chyba, że tu będę, chyba, że to jest takie ciężkie niby, no ale wydaje się to no nie, niezbyt takie trudne, także nie wiem, zobaczymy, hop, hop i hop. I teraz sam, tam mam od razu, czy... Ej, no bo tu nie ma żadnego innego przejścia, czyli tam, ale... Ale coś tutaj... Serio mam tam skoczyć? Ale to chyba nie jest za bardzo możliwe. Także... E, mm, ej, no nie. No coś mi tu śmierdzi, nie? Jakby ludziska... Nie, no coś tutaj nie gra i serio, bo parkour w sobie nie jest aż tak mega trudny, żebym uzna, uznał go za niemożliwy. Tylko ten skok jest taki troszeczkę... Troszeczkę... E, jakby jedna kratka, jakby za jeden, za jedną kratkę za daleko moim zdaniem to jest. Chyba że jest to możliwe, tylko ja jestem jakiś zdupcony, ale może... Nie no, ktoś to przeszedł, także nawet w szesnaście sekund, także jest to możliwe. Ale trochę, no powiem, że... No, no Jezu!
One hour later.
Ale ta meta jak, jakaś niemożliwa. Nie da się dojść do tej mety. No po prostu patrzcie, no lecę tu Tu, no i się nie da, no przecież jedna kratka tam brakuje, no tak niby blisko do mety, a kurde, a kurde widzi, widzicie, co się odwala, no jakby, no idę tu do góry, idę tu do góry, staram się, o tą piękną metę walczę, o tą metę, żeby tam przejść, skoczyć, ale no, no, no nie, no, to, no, no patrzcie, no, no niby, niby to jest wykonalne, ale, ale wykonalne nie jest, chyba że, no, a teraz nawet jeszcze gorzej poszło, więc nie, nie wiem, dobra, jeszcze raz, ostatnia próba, ostatnia próba, jak mi teraz to nie wyjdzie, to wychodzę z tego parkura. Um, także lepiej blockstarplanet mi tutaj y, się niech poszczęści i niech to przejdę. Nie wiem, jak mam to zrobić tak naprawdę, serio, nie mam... Czemu się cofasz? <sighs> Dobra, może jeszcze raz mi to wyjdzie. O nie, nie, to jest, to jest dla mnie niemożliwe. Jak ukradli dla mnie piękno, który jest właśnie teraz online. Jak ty to przeszedłeś, nie mam pojęcia. Jestem na jakimś parkurze Drip Begin, co to jest? Aha, dołączyłem na publiczny, mimo że miałem grę prywatną. Nie skomentuję, dobra, coś tu B S P. Nie zgadzać, nie, nie zgadzam się na takie publiczne rzeczy. Wychodzę. Jeszcze unknown zrobił y, drugą część parkura Devil's Creation Reborn. Tutaj zaszalałeś z angielskim unknown, także brawo. I no i jest ten parkour niemożliwy, bardzo trudny, nie ma, nawet nie ma oceny. Wiem, że go Kamlock przechodził i tak ta, i tak dalej. Ja w sumie na live też próbowałem go przechodzić, ale no ale mi nie wyszło. E, i, no i teraz na odcinku też go nie przejdę, bo no nie ma opcji. No już bardziej większą szansą jest to, że go na live przejdę niż na odcinku. No nie oszukujmy się, ale, ale, ale nie chcę odcinka nagrywać godzinę. Um, ale spróbujmy jak najdalej przejść na odcinku, zobaczymy, czy mi się uda jak najdalej dojść, zobaczymy, w jakim miejscu, czy może będę dalej niż na, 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 na live'ie. E, tylko żeby tutaj e, ładnie zacząć, to musimy zdobyć pierwszy kryształ, a pierwszy kryształ, no zdobyć tutaj troszeczkę ciężko, e, chyba że mi się teraz poście, poszczęści, ale to nie wiem, bo odcinek to odcinek, a w odcinku mam często pecha, chociaż dzisiaj na kole fortuny to wydropiło cał, całkiem dużo biletów, a w sumie nawet bardzo dużo. I teraz tu, no i dupa, dupa, i tam jest właśnie, mm, tam jest właśnie ten, no, yy, kryształ. Ty... Wychodzę. Ale za staranie dam uśmiecha i oraz zaproszę do znajomych. W sumie to nie wiem, dlaczego ci nie mam znajomych, unknown. Kamlox, nie płacz. E, zobaczmy ten parkour. Ciekawe, ciekawe, co tu chodzi. Jest on szalony, więc nie jest on niemożliwy. E, I prezentuje się w taki sposób. E, aha, to, to cały parkour jakby wygląda na ban- banalny. Ale zobaczymy, co tu będzie. Okej, teraz tutaj i tu. Okej, tak naprawdę już bym przeszedł, ale problem w tym, że troszeczkę tam jest za wysoko, mi się wydaje, jakby o jedną kratkę za wysoko, e, więc nie wiem, zobaczymy jeszcze raz. Aha, <laughs> teraz to w ogóle się nie wybiłem na ten ostatni, także gratulacje. Jeszcze raz, ja, ja się nie poddam, tak, tak szybko. Tu i tu, no, ej, no jak mam to przeskoczyć, to się da? No jakby jedną kratkę za, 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 za wysoko umknął, no ja nie wiem, czy, czy ja jestem... O, No i to się udało. Nie wiem, jakim cudem ja to przeszedłem, bo przedtem się nie dało przeskoczyć, a teraz nagle się udało po moich słowach, także nie wiem, czy to automatycznie utknął, zmienił, e, nie wiem, wysokość tego met-, wysokość tej mety, czy po prostu mi się poszczęściło. Spróbujmy to jeszcze raz, bo ja nie wierzę w to, co właśnie teraz <laughs> zrobiłem, jakby, jakby... O, pięć sekund! O kurde! Dobra, to już widzę, że na, pe- na pewno bardzo dobrze mi poszło. E, także tym akcentem możemy zakończyć odcinek. E, cztery, pięć, oj, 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 dobra, dobra. O, ale czy jestem lepszy od Kamloxa? O, troszeczkę jestem lepszy. Zakończymy odcinek. Dziękuję ci, drogi widzu, za oglądanie. Jeżeli nie zostawiłeś łapki w górę, to masz jeszcze szansę to naprawić i zostawić. Więc ja byłem Mikalo, widzimy się w kolejnych odcinkach, także bajo!